Kurs Cudów, Rozdział 22. Zbawienie i Święty Związek. Część trzecia. Rozum i formy błędu. Wprowadzenie rozumu do systemu myślowego ego jest początkiem jego odczynienia, ponieważ rozum i ego są sobie przeciwstawne. Nie mogą też współistnieć w swojej świadomości. Celem rozumu jest bowiem czynienie jasnym, a zatem oczywistym. Rozum możesz widzieć. Nie jest to grą słów, bo tu jest początek wizji, która ma znaczenie. Wizja jest sensem całkiem dosłownie. Jeżeli nie jest to wzrokiem ciała, to musi być rozumiane. Jest bowiem jasne, a to, co oczywiste, nie jest dwuznaczne. Może być rozumiane. Właśnie tu rozum i ego oddzielają się, by pójść oddzielnymi drogami. Cała ciągłość ego zależy od jego przekonania, że nie możesz nauczyć się tego kursu. Jeżeli podzielasz to przekonanie, to rozum nie będzie zdolny widzieć twych błędów i utorować drogi do ich naprawy. Rozum widzi bowiem poprzez błędy, mówiąc ci, że to, co według ciebie było rzeczywiste, takie nie jest. Rozum potrafi widzieć różnicę między grzechem a błędami, ponieważ chce naprawy. Z tego powodu mówi ci, że to, co uważałeś za nie do naprawienia, można naprawić, a zatem musiało być błędem. Ego przeciwstawia się naprawie, co prowadzi do jego niewzruszonej wiary w grzech i niezważania na błędy. Nie patrzy na nic, co można naprawić. W ten sposób ego potępia, a rozum zbawia. Rozum nie jest zbawieniem sam w sobie, lecz robi miejsce dla pokoju i wprowadza twój umysł w stan, w którym zbawienie może zostać ci dane. Grzech jest blokiem ustawionym w poprzek jak ciężka brama zamknięta i bez klucza na drodze do pokoju. Nikt, kto nań patrzy bez pomocy rozumu, nie usiłowałby przezeń przejść. Oczy ciała widzą go jakby zbudowanym z solidnego granitu, tak grubego, że szaleństwem byłoby próbować przezeń przejść. Rozum patrzy jednak przez niego z łatwością, ponieważ jest on błędem. Forma, jaką grzech przybiera, nie może zataić jego pustki przed oczyma rozumu.
Jedynie forma błędu ma powab dla ego. Ono nie rozpoznaje znaczenia i nie widzi, czy ono jest, czy nie. Wszystko, co mogą widzieć oczy ciała, jest pomyłką, błędem w postrzeganiu, wypaczonym fragmentem całości pozbawionym znaczenia, które nadałaby temu całość. A jednak błędy niezależnie od ich formy mogą być naprawione. Grzech jest jedynie błędem w wyjątkowej formie, którą ego czci. Ono przechowuje wszystkie błędy i czyni z nich grzechy. Tu bowiem jest jego własna stabilność, jego ciężka kotwica w zmiennym, przez niego wytworzonym świecie, opoka, na której zbudowany jest jego kościół i gdzie jego czciciele przywiązani są do ciał, wierząc, że wolność ciała jest ich wolnością. Rozum powie ci, że to nie forma błędu czyni go pomyłką. Jeżeli to, co forma przesłania, jest pomyłką, to forma nie może uniemożliwić naprawy. Oczy ciała widzą tylko formę. Nie mogą widzieć poza tym, do widzenia czego je wytworzono. Wytworzono je zaś po to, by patrzyły na błąd i nie widziały poza nim. Ich postrzeganie jest zaiste dziwne, gdyż mogą widzieć jedynie złudzenia, będąc niezdolnymi do patrzenia poza granitowy blok grzechu i zatrzymując się przy zewnętrznej formie niczego. Dla tej wypaczonej formy wizji zewnętrzna powłoka wszystkiego, ściana, która oddziela cię od prawdy, jest całkowicie prawdziwa. Jakże jednak wzrok, który zatrzymuje się na nicości, tak, jak gdyby była solidną ścianą, może widzieć prawdziwie? Powstrzymuje go forma, którą wytworzono po to, by zagwarantować, że nic poza nią postrzegane nie będzie. Te oczy wytworzone po to, by nie widzieć, nigdy nie będą widziały. Albowiem idea, którą reprezentują, nie opuściła swego stwórcy, wytwórcy, a to ich wytwórca patrzy przez nie. Jakiż był cel jej wytwórcy, jeżeli nie taki, aby nie widzieć? Oczy są doskonałym środkiem ku temu, lecz nie ku temu, by widzieć. Spójrz, jak oczy ciała spoczywają na tym, co jest zewnętrzne i nie mogą poza to przejść. Zobacz, jak zatrzymują się na nicości, niezdolne do przejścia poza formę do znaczenia. Nic tak nie zaślepia, jak postrzeganie formy. Widok formy oznacza bowiem, że rozumienie zostało zaćmione.
Jedynie pomyłki mają różne formy, a zatem mogą oszukiwać. Możesz zmieniać formę, ponieważ nie jest prawdziwa. Nie mogłaby być rzeczywistością, ponieważ można ją zmienić. Rozum ci powie, że jeżeli forma nie jest rzeczywistością, musi być złudzeniem. I nie ma jej tam, aby można było ją widzieć. Jeżeli zaś ją widzisz, musisz się mylić, bo widzisz coś, co nie może być rzeczywiste, tak jakby takie było. To, co nie może widzieć poza tym, czego nie ma, musi być wypaczonym postrzeganiem i musi postrzegać złudzenia jako prawdę. Czy mogłoby zatem rozpoznać prawdę? Nie pozwól, by forma jego pomyłek trzymała cię z dala od tego, którego świętość jest twoją świętością. Nie pozwól, by wizja jego świętości, której widok ukazałby ci twoje przebaczenie, trzymana była z dala od ciebie przez to, co mogą widzieć oczy ciała. Nie pozwól, by twą świadomość brata blokowało postrzeganie jego grzechów oraz jego ciała. Cóż jest w nim takiego, co chciałbyś zaatakować, prócz tego, co kojarzysz z jego ciałem, które, jak wierzysz, może zgrzeszyć? Poza jego błędami jest jego świętość i twoje zbawienie. Nie dałeś mu jego świętości, lecz próbowałeś widzieć w nim swoje grzechy, aby zbawić siebie. Właśnie jednak jego świętość jest twym przebaczeniem. Czyż możesz zostać zbawiony poprzez czynienie grzesznym tego, którego świętość jest twoim zbawieniem? Święty związek, jakkolwiek nowonarodzony, musi cenić świętość ponad wszystko inne. Bezbożne wartości wytworzą zamęt i to w świadomości. W bezbożnym związku każdego ceni się dlatego, że zdaje się on uzasadniać grzech tego drugiego. Każdy widzi w drugim to, co zmusza go do grzeszenia wbrew jego woli. I w ten sposób obarcza swymi grzechami tego drugiego i jest doń przyciągany, aby swe grzechy zachować. Dla każdego z nich zatem ujrzenie, że to on sam jest przyczyną grzechu poprzez swoje pragnienie, by grzech był rzeczywisty, musi stać się niemożliwe. Rozum jednak widzi święty związek jako to, czym on jest. Wspólny stan umysłu, w którym obaj z zadowoleniem poddają błędy naprawie, aby obaj mogli szczęśliwie zostać uzdrowieni jako jeden.